Karol, ciężko o komentarz po tak skończonym remisem, powiedzmy, że remisem, ale jak przegraną, ciężko o słowo, co?
Po tak słabym meczu. Po tak słabym meczu, no trzeba sobie powiedzieć szczerze, że my nawet nie zasłużyliśmy sobie na ten remis tak naprawdę. Taką grą w pierwszej połowie, no to, to, to nawet nie mamy czego szukać w Ekstraklasie, ani w barażu do Ekstraklasy, ani, ani nic. Więc, więc sobie jasno trzeba powiedzieć, że no, daliśmy ciała i to w stu procentach, bo tak się nie można, nie można tak grać, nie może tak grać drużyna aspirująca o baraż do Ekstraklasy, który ma mecz o życie, Szczecin też miał mecz o życie utrzymaniu, no ale to oni pokazali, yy, że, że im bardziej zależy niż nam, bo tak to trzeba sobie powiedzieć.
To podejście mentalne gdzieś zaszwankowało?
Nie wiem, uważam, że tak, my uczuliliśmy to w przerwie i przed meczem, że przyjadą tutaj tam w pięciu czy w siedmiu, zostawią y, kupę zdrowia, no bo jechać cztery kilometrów i, i nie walczyć to też byliby, y, y, byłoby to nie na miejscu z ich strony, a, a wyszło tak, że my, no ten mecz co, no dobrze, nie przegraliśmy go jeszcze, bo tak naprawdę w pierwszej połowie to oni powinni ten mecz skończyć cztery jeden dla nich i, i ten mecz się powinien zakończyć w pierwszej połowie, no ale gdzieś tam w drugiej połowie wyszliśmy, wyszliśmy na te trzy jeden, no ale no gra w, w obronie, yy, w przewadze, no to to skandal jest i dramat, no i to trzeba sobie powiedzieć szczerze, że, że w tym roku na pewno sobie nie zasłużyliśmy na ten baraż nawet do, do Ekstraklasy, gdzie tam jeszcze marzyliśmy o tym, yy, ale mecze się wygrywa, a nie mecze się przechodzi obok i tyle.
Nie przepchnęliśmy dzisiaj tego. Po prostu.
Zgadza się, punkty tracić z Lęborkiem, ze Szczecinem, z całym szacunkiem do tych drużyn, no to wtedy to wychodzi na to, że nie zasłużyliśmy sobie na ten baraż do Ekstraklasy.
Piotr, trzy trzy, końcowy wynik bardzo niezadowalający. Jak ocenisz dzisiejsze spotkanie?
No, mimo tego, że się męczyliśmy, bo tworzyliśmy wiele kontr zespołowi z, ze Szczecina, to prowadziliśmy trzy jeden, no i wypuściliśmy to zwycięstwo, byłoby wymęczone. No tak, odbieramy sobie szansę na cokolwiek, no i trudno, ale trzeba sobie powiedzieć, że Szczecin był lepszy dzisiaj w tym meczu i, i tylko jakimś tam doświadczeniem swoim wyciągnęliśmy ten mecz na trzy jeden. No i mimo słabego meczu mogliśmy to wygrać, no ale nie dociągnęliśmy tego, no i tak jak mówię, no, e, trudno, no. Gratulucje.
Ta niska, ta niska obrona rywali przysporzyła wam największych problemów?
Gratulacje. Tak, byli nisko ustawieni, blisko siebie, agresywni. E, trochę nie radziliśmy sobie z tym, bo z tego, mm, z tego dużo piłek straciliśmy e, i nasi piwoci nie mogli e, mm, ani się obrócić, ani dobrze tej piłki rozegrać. Natychmiastowo byli podwajani. No i z tym sobie nie radziliśmy. W drugiej połowie już ich trochę rozgoniliśmy po szerokości i mieliśmy więcej sytuacji. No ale trudno, no, tak to wygląda.
Trenerze, remis trzy trzy w ostatniej, powiedzmy, akcji zdobyty. Gratuluję. Myślę, że cennego punktu. Jak oceni trener dzisiejsze spotkanie?
Dzisiejsze spotkanie było bardzo ciekawe. Jagiellonia była więcej przy, przy piłce, więcej, więcej w ataku. Ustawiliśmy w obronie. Jagiellonia miała optyczną przewagę, ale, ale uważam, że to my mieli więcej, więcej sytuacji te, takich klarownych, bramkowych. No jak, jak zwykle skuteczność, <laughs> brakuje skuteczności realizacji. Wynik uważa, uważam za sprawiedliwy. Jedna i druga drużyna potrzebowała punktów. Dla nas, ja uważam, te, ten punkt cenny, dla Jagiellonii to strata niestety bardzo.
Bardziej strata dwóch niż zdobycie jednego.
Tak, tak, tak. Oczywiście w tej sytuacji w tabeli to oczywiście dla nich ten remis równej porażce.
Te, ta niska obrona kluczem do dzisiejszego wyniku?
Tak, bo, bo przy, przyjechaliśmy ósemką, jeden bramkarz i siedem w polu. Oczywiście, że ciężka podróż i grać w wysoki pressing to byłoby utopią.
Gratuluję trzy do trzech. Dobry mecz w waszym wykonaniu. Jak ocenisz dzisiejsze spotkanie?
Bardzo fajna walka od naszej drużyny. Bardzo fajnie też grali nasi rywale. Bardzo fajny mecz.
Powiedz, co zadecydowało o takim wyniku spotkania?
O, dzisiaj graliśmy do końca, bo przejechaliśmy dużo kilometrów i nie chcieliśmy przegrać taki mecz.
Rozumiem. Punkt, który dzisiaj zdobyliście, daje wam awans w tabeli i cały czas walka o utrzymanie.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo cenny punkt.
Bardzo cenny punkt. Tak. Dzięki bardzo.